Ale polskie rycerze nie mają właśnie koni wcale. Wcale nie mają. Taki mały smoczek to by nie dał rady, bo rycerz by go bardzo dobrze ciachnął nożem, bo by wiedział, jaki on jest. Po prostu te konie są ukryte w takich pokojach z sianem, żeby miały co jeść. Bo kiedy byłem w takim sztucznym zamku z kartonu, cały bardzo wielgaśny, i jak ktoś rzuci jakimś pomidorem, to on łatwo przestawi nóż i on go łatwo przetnie. Sos brzmi w ścinie. Ząb, zupa zębowa. Dąb, zupa dębowa. I on się odrwacał. I nie wiedzieliśmy, o co mu chodzi, wiesz? Nie wiedzieliśmy, o co mu wcale chodzi.